Łukasz Ostrowski, Sento Pewne Auta Krajowe, witam. Dziś mam dla Was Astrę K z 2017 roku. Samochód z polskiego salonu, jeden właściciel, serwisowany od początku w Oplu. Wersja wyposażenia Enjoy. Ma felgi aluminiowe, a nie felgi sferyczne, czyli stalówki z kołpakiem. Ma śliczny, czarny, perłowy lakier. Silnik diesla 1.6 CDTI, 110 koni mechanicznych, 128,5 tysiąca przebiegu. Przy 117 tysiącach ostatni serwis w Oplu. Deszcz pada, no nic z tym nie zrobimy. Wczoraj było ładnie, a dzisiaj będziemy mieli deszczowe wideo. Ma czarną tutaj tą listwę. Z tymi listwami to są dwie szkoły. Albo jednym się podoba, a ci, którym się nie podoba, mówią, że auto wygląda z tą srebrną listwą jak karawan. I parę osób mi to powiedziało i każda powiedziała to samo. Ja należę do tej grupy, której srebrna listwa się podoba. Nic nie mam przeciwko. Ok, cały obrys auta mamy złapany. Bagażnik. W ogóle oni, robiąc Astrę K po paru latach, stwierdzili, no jak to? Patrzcie, Czesi robią taką dużą Oktawię. Nie możemy być gorsi. I zrobili naprawdę duży samochód. Gdyby tutaj ta podłoga jeszcze była ciutkę niżej, tak jak w Oktawii, no to nie wiem, czy by nie ugryźli konkurentów. W środku też jest naprawdę liga. Pamiętajcie, że fotel jest ustawiony pode mnie. Ja mam 1,86 m. I zobaczcie, wsiadam sobie. Tutaj kolanka nie rysują. Mieszczę się. Jest podłokietnik, tak jak widzicie. Wszystkie szyby są elektrycznie sterowane. Tak wygląda tapicerka Enjoy. I patrzymy sobie naprzód. O, jest duże radio. Jak jest duże radio, to będzie nawigacja. Skrzynia manualna, biegów 7, 6 do przodu, 1 do tyłu. I idziemy sobie na fotel kierowcy. Ok. Biorę klucz. Tutaj go wkładam. 128 542. Tak się odpala Opel. Tu robi sobie takie coś. O. Tu mu ściszymy radio. Świeci się tylko kontrolka, że mamy zaciągnięty ręczny i że ktoś usiadł na fotelu kierowcy i nie ma zapiętych pasów. Kierownica multifunkcyjna. Tutaj mamy przyciski do sterowania tempomatem. Tutaj mamy przyciski do sterowania radiem, odbierania telefonu i wybierania różnych innych rzeczy. Tak jak wspomniałem, mamy duże radio, jest nawigacja, jest wiadomo Bluetooth i tak dalej. Klimatyzacja jest automatyczna, dwustrefowa. Tak to sobie tutaj wygląda. O. Wspomniany wcześniej podłokietnik. Tutaj można sobie włożyć dwa napoje, teraz bez cukru, bo są tańsze.
Skrzynia. Tutaj mamy włączone czujniki. Właśnie, czujniki parkowania z tyłu i z przodu. Automatyczne. Zobaczcie, jak sobie tutaj dam tak. Czujnik deszczu włączony. Światła tutaj też mamy na auto, więc nie myślimy w ogóle, nie pamiętamy o tym, czy mamy światła włączone, czy nie. Opel za nas sobie pomyśli. 4 elektryczne szyby, lusterko samościemniające. Czy ja o niczym nie zapomniałem? Chyba nie. Dobra. To idziemy na zewnątrz. I teraz tak. Gdzie tutaj jest ten dzyndzelek? Mam go. 1.6 CDTI 110. Ładnie, równo pracuje. Brudny, nieczyszczony, żeby nikt nic nie podejrzewał. Gdzie jest akumulator? Nie ma. No, jak w BMW jest w bagażniku, żeby była lepsza masa. Polecieli. Ok. Światła do jazdy dziennej. Astra K, 17 rok. Cześć.